Tylko harmonii żal, tylko harmonii żal, tylko harmonii. Tylko harmonii żal, tylko harmonii żal, tylko harmonii. Jeszcze tylko siódme drzwi i siódmy próg, a za progiem siedem worków z wielką kasą. Jeszcze tylko ten na taśmę jeden rzut. No a potem siedmioletnie wielkie wczasy. Wyprawimy wielki bal na miliard par, dyskoteką zagłuszając to, co boli. Tylko harmonii żal, tylko harmonii żal, tylko harmonii. Tylko harmonii żal, tylko harmonii żal, tylko harmonii.
Proszę Państwa, Marek Motas będzie rozmawiał z bardzo dziwnym gościem.
W przededniu radosnego święta 1 maja rozmawiam z założycielem i kierownikiem ideologicznym zespołu Turbo, który mozolnie, ale konsekwentnie przebija się na czołowe miejsca list przebojów. Założycielem i liderem Turbo zespołu jest Władysław Ksywa Wiesiek. Jesteśmy we wrocławskiej Hali Ludowej. Będę mówił do niego głośno, bo Wiesiek też głośno mówi, choć słabo słyszy. Wiesiek, jako lider Turbo zespołu jesteś, rozumiem, pierwszy w zespole.
Pierwszy spośród siedmiu,
To znaczy, ilu was jest? Czy to pierwszy twój zespół?
Pierwszy turbozespół o największej mocy w naszym kraju
A kiedy został uruchomiony?
zostaje uruchomiony na 4 miesiące przed terminem pierwotnie ustalonym w planie pięcioletnim.
Czym dla ciebie jest to osiągnięcie?
Osiągnięcie to jest wspaniałym owocem.
A jeśli owocem, to podjętym w lipcu tego roku?
W czerwcu ubiegłego
No dobrze, mówiłeś, że jest was 7, a tu widzę was dużo więcej. Pytam więc, ilu was jest naprawdę?
400.
Ilu?
400. To jest
2 razy 200. Jaką moc będą miały wasze urządzenia nagłośniające, wzmacniacze, głośniki, ta cała aparatura?
400 megawatów.
To niemożliwe, chyba 400 watów.
Megawatów.
A powiedz, gdzie zespół zagra pierwszy koncert? Czy we Wrocławiu?
Nie tylko tu, lecz w całym kraju.
Koncert zapowiada się ciekawie. Sądzę po pałach, które trzymasz w rękach, będziesz grał na kotłach. Jakie to są kotły?
Kotły o wysokich parametrach.
A powiedz, czyim produktem są te fantastyczne kotły?
Raciborskiej Fabryki Kotłów.
Na czym będziesz rejestrował wasz koncert?
Taśmociągu.
Nie mówi się taśmociągu, tylko magnetofonie, który oczywiście też ciągnie taśmę. Powtórz, bo to się nagrywa. Magnetofonie.
Taśmociągu.
No, dobra. Jak długo trwa wasz koncert?
Dziesięciolecia.
To znaczy ile? No konkretnie.
56, 68,
No to 56 czy 68?
68,
W jakiej wysokości będą ceny biletów?
400 milionów złotych dewizowych.
Ile?
400 milionów złotych dewizowych.
Zastanawiam się, kogo będzie stać na tak wielki wydatek. No powiedz, komu wciśniecie takie drogie bilety?
Konstruktorom, robotnikom, technikom, inżynierom przedsiębiorstw budowlano-montażowych,
I komu jeszcze?
górnikom i energetykom,
Wiesiek, może na koniec chciałbyś kogoś pozdrowić, komuś podziękować?
towarzyszom i przyjaciołom z bratnich krajów socjalistycznych.
Nie przesadzaj, to wszystko wgrywa się do magnetofonu.
Taśmociągu,
Nie, magnetofonu.
taśmociągu,
To mówię magnetofonu.
taśmociągu.
No w porządku, magnetociąg czy taśmociąg, nieważne. Na koniec powiedz, Wiesiek, ile zarobisz na tym koncercie? Ile spodziewasz się pieniędzy?
400 milionów złotych dewizowych
Ale za co tak dużo?
za ofiarną pracę.
A, no chyba, że tak, to tak mi mów.
Musiałeś akurat wtedy mi powiedzieć, w knajpie pod karasiem przy rybnym obiedzie. Nie mogłeś poczekać chociaż pół godziny, najedzona lepiej znoszę złe nowiny. Trzeba było raczej przy kawie z muzyką, podwójnej porcji krwistego befsztyka. Musiałeś akurat wtedy mi powiedzieć, w knajpie pod karasiem przy rybnym obiedzie. Nie mogłeś poczekać chociaż pół godziny, najedzona lepiej znoszę złe nowiny. Trzeba było raczej przy kawie z muzyką, po podwójnej porcji krwistego befsztyka. Fatalnie się stało, chociaż lepiej może, bo przy rybnym daniu nie podają noża.
Polskie Radio ogłasza konkurs na najlepszą płytę z muzyką folkową wydaną w minionym roku. Folkowy fonogram roku 2008. Ostateczny termin nadsyłania płyt upływa 8 lutego. Koncert zwycięzcy konkursu 23 kwietnia podczas 12. Festiwalu Muzyki Folkowej Polskiego Radia Nowa Tradycja. Szczegółowe informacje pod warszawskim numerem telefonu 645 5301 oraz na stronie internetowej polskieradio.pl/folka.
Zapraszamy do reklamy.
Słyszysz? Właśnie cofamy ceny. Na wszystkie modele z rocznika 2008. Sprawdź rabaty na Kia Ceed, Sportage i Sorento. Cofamy ceny nawet o 25 tysięcy złotych. Zapraszamy do salonów Kia.
Czas i miejsce akcji. Piątek 16 stycznia, godzina 18. Empik przy ulicy Marszałkowskiej w Warszawie. Podczas specjalnego wieczoru będzie można zdobyć autograf Marcina Przybylskiego, który zaśpiewał na płycie Werniks piosenki z muzyką m.in. Zygmunta Koniecznego i Włodzimierza Nahornego oraz tekstami Mariana Hemara i Wojciecha Młynarskiego.
Mieliśmy z kumplem piękny dzień. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na spotkanie w Empiku nad piękną fioletową płytą, która jest poczwórnym spojrzeniem na Warszawę. Moich przyjaciół, Marcin Przybylski.
Piątek 16 stycznia, godzina 18. Empik przy ulicy Marszałkowskiej w Warszawie.
Żegnamy reklamy.
Trójka. Program trzeci Polskiego Radia.
Akademia Rozrywki.
A w Akademii Rozrywki z Markiem Grabie z kabaretu Grabiego Marka rozmawiamy o różnych domowych dziwactwach. Pan Marcin z Lublina podsyła nam logiczne wyjaśnienie sprawy tarki za pralką.
Tak.
Twierdzi, że może to świadczyć o tym, że tarto na niej mydełko do prania pieluszek. Jest jakieś wyjaśnienie.
Jest wyjaśnienie, ale też ja bym się przyjrzał bliżej tej tarce, czy czasem nie tarto na niej pieluszek.
Na pewno, na pewno, bo chyba do tego tarka służy. Pani Paulina, nawiązując do tematu dzisiejszej Akademii, dzieli się swoimi praktycznymi zastosowaniami różnych sprzętów. Na przykład w kuchni, w piekarniku przechowuje pokarm dla kota, zaś w lodówce w pojemnikach na jajka znajdują się lakiery do paznokci.
A gdzie przechowuje kota?
Myślę, że w ogóle w mieszkaniu.
<laughs> Bo to jest coś takiego, że odległość kota od miski nie może przekroczyć wielokrotności odległości kota od kuwety podobno.
A więc różne... Nie znałem tego wzoru.
To jest taki trójkąt, wychodzi równoramienny.
I są jakieś podręczniki, które to opisują?
To znaczy jest Tatarkiewicza matematyka wyższa, tam jak jest, nie wiem, czy kojarzysz taki Leonardo da Vinci, taki wykres człowiek wpisany w kwadrat, jest podobne coś, w co jest wpisany kot.
Tak.
Tylko że to coś jest właśnie, okazało się, że bardziej trójkąt niż kwadrat.
Tutaj słuchacze też nam zwracają uwagę, że dziwactwa nie tylko są domowe, one są przenoszone do biur, do pracy, do samochodu.
Oczywiście.
Ktoś tutaj napisał, że ma znajomego, który zawsze wozi dwa koła zapasowe, bo jak złapie gumę w dwóch, no to co mu po jednym. No, prawda, że logiczne. No, Można by zapytać, co w sytuacji, kiedy wszystkie koła są przedziurawione.
Tak. Powinien po prostu mieć 4 koła zapasowe, a ja bym jeszcze miał jeszcze 4 inne zapasowe, na wypadek, gdyby te zapasowe po prostu poszły też sobie.
Myślę, że to byłoby najbezpieczniejsze. Marku, skąd się w ogóle biorą takie dziwactwa?